Czy to prawda, że toksyczne osoby są bardziej atrakcyjne fizycznie? To zdecydowanie iluzja. Toksyczne osoby mogą na pierwszy rzut oka wydawać się bardziej atrakcyjne, nawet jeśli faktycznie nie są przystojni czy piękni fizycznie, ponieważ wiedzą, jak cię oczarować i przyciągnąć. Na początku doskonale udają, że mają cechy, które podziwiasz, których pragniesz. Używają sprytnych chwytów, dobierają umiejętnie słowa, aby sprawić, że uwierzysz, że podzielają twoje marzenia i cele. Dzięki czemu pomyślisz, że znalazłeś kogoś idealnego dla siebie. Ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Pod atrakcyjną maską kryje się człowiek bez duszy, demon, diabeł w ludzkiej skórze. Wchodzi w związki nie po to, żeby cię kochać lub troszczyć się o ciebie, ale żeby cię skrzywdzić. Co gorsza, podnieca go, kiedy cierpisz, kiedy cię wykorzystuje. Lubi widzieć cię cierpiącego, płaczącego i załamanego. Po to żyje i to jest ich jedyna prawdziwa część. Satysfakcja, jaką czerpią z wyrządzania krzywdy. Ich uśmiech, gdy widzą, że cierpisz, jest jedynym prawdziwym uśmiechem, jaki mają. Wszystko inne jest fałszywe. Są dumni ze swojego okrucieństwa i pokazują je bez wstydu. Nie ma czegoś takiego jak atrakcyjny toksyk. Nawet jeśli na zewnątrz jest niesamowicie seksowny i czarujący, to nie rekompensuje to w żaden sposób wewnętrznej pustki.